Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Weszło Fuksem. Wczoraj było o lidze angielskiej, dzisiaj będzie o Ekstraklasie, no bo zawsze ta koszula jest najbliższa ciału i zobaczymy, jak pójdzie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba na tym kanale, pamiętajcie o tym, żeby dołączyć do nas, no i też grać na Fuksiarzu. Rejestracja jest bardzo prosta, link znajdziecie poniżej, dzięki temu linkowi możecie liczyć na freebet w wysokości 25 zł, możecie także liczyć się na skorzystanie z oferty powitalnej, która w Fuksiarzu jest całkiem atrakcyjna. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie. W drugiej części filmu będzie konkurs, będzie też info o innej promocji, tak więc wysłuchajcie do końca, a ja zabieram się za mój kupon. Jak mówiłem, Ekstraklasa i po pierwsze wydaje mi się, że Pogoń Szczecin wygra z Wartą Poznań. Ja wiem, że Pogoń Szczecin na początku tego sezonu można oceniać różniej, chociażby to ostatnie spotkanie z Jagiellonią Białystok było takie, że Jagiellonia wyglądała lepiej, ale nie potrafiła wykorzystać swoich sytuacji. Wiemy, jak skończyło się podejście Pogoni do europejskich pucharów, ale wydaje mi się, że ten zespół będzie rósł. Skoro już tych europejskich pucharów też nie ma, no to pewnie łatwiej będzie Gustafssonowi to wszystko sobie poukładać. Warta zaprezentowała się w Legnicy oczywiście z dużo lepszej strony. Jak jest Zrelak, to ten zespół wygląda inaczej niż wcześniej. Doszło też trochę jakości, chociażby w postaci Żurawskiego czy Miguela Luisza, czyli zawodników, którzy już wcześniej byli do tego zespołu wypożyczeni, ale mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj Pogoń dopnie swego i to spotkanie wygra. Tym bardziej, że skusił mnie kurs, nie ukrywam, kurs ponad 2 na Pogoń Szczecin w spotkaniu z Wartą Poznań, no to może nie jest jak promocja czy pewniak, nie powiem, że pieniądze leżą na ulicy, ale wydaje mi się, że warto tutaj spróbować. Po drugie, zła wiadomość dla Lecha Poznań, dla kibiców Lecha Poznań. Nie wydaje mi się po tym, co zobaczyłem w spotkaniu z Wikingurem, że Lech Poznań podniesie się i zapunktuje w Ekstraklasie. Może zapunktuje, ale to raczej będzie jeden punkt, a nie trzy, dlatego stawiam Zagłębie Lubin z podpórką, że Zagłębie Lubin tego spotkania nie przegra. Zagłębie ostatnio pokonało Piasta Gliwice, zagrało dość agresywnie i dość solidnie i wydaje mi się, że to może być niewygodny rywal dla Lecha Poznań, który no musi znaleźć tę swoją formę, a gdyby jeszcze z gry poznaniaków wynikało to, że lada moment to może zaskoczyć, no to podchodziłbym do tego spokojniej, ale przynajmniej ja wiadomo, ja się nie do końca znam, ale ja tego nie widziałem, żeby to miało lada moment zaskoczyć, dlatego tutaj wydaje mi się, że to dość rozsądny typ stawianie na Zagłębie Lubin. No i po trzecie, albo na remis, no bo taką ewentualność też bierzemy pod uwagę i to też da nam wygraną. No i numer 3 to obie drużyny strzelą bramkę w spotkaniu Górnika Zabrze z Rakowem Częstochowa. Raków oczywiście bardzo mało traci bramek na początku tego sezonu. W Europie jeszcze gola nie stracił, w lidze z Lechem Poznań nie stracił, z Wartą nie stracił, Stal Mielec to ten zespół, któremu udało się strzelić gole Rakowowi Częstochowa. No ale Górnik Zabrze to też jakoś tak Nie ma już Bartosza Nowaka, no bo zamienił Zabrze na Częstochowę, ale cały czas jest Lukas Podolski, jest paru innych piłkarzy, którzy odpowiednią jakością dysponują. Tym bardziej stawiam na to, że obie drużyny strzelą bramkę, że w ostatnich trzech spotkaniach było widoczne to, że akurat Górnik Zabrze to zespół obok Cracovii, który Rakowowi najmocniej w Ekstraklasie nie leży, tak więc mam nadzieję, że to zostanie podtrzymane. Mam nadzieję, że zobaczymy po pierwsze dobry mecz, obie drużyny strzelą bramkę, no i mam nadzieję, że przyczyni się do tego, że wejdzie nam kupon. Stawiam na takie rozstrzygnięcia właśnie, czyli na wygraną Pogoni, na to, że Zagłębie nie przegra z Lechem, a także na gole obu drużyn w spotkaniu Górnika z Rakowem stówę. Do zgarnięcia mamy 580 zł. A skoro to jest weekend, no to pamiętajcie, żeby skorzystać z promocji Kowal Kuponów na Fuksiarzu. To promocja dla stałych graczy. Trzeba wejść na stronę, trzeba kliknąć dołącz, trzeba dokonać depozytu w wysokości minimum 50 zł, później obstawić swój kupon po kursie łącznym minimum 3 i ten kupon stawka tego kuponu musi wynosić przynajmniej 20 zł. No ale jeśli taki kupon jeśli wejdą Wam takie kupony, no to macie możliwość zgarnięcia free betów na Fuksiarzu. Jeśli takich kuponów wejdzie 10, no to aż stuwa do dodatkowego grania, więc myślę, że się opłaca. No i tak jak obiecałem, jeszcze konkurs. Konkurs będzie dotyczył tym razem spotkania Górnika Zabrze z Rakowem Częstochowa i jak zwykle i wynik typujemy, i przynajmniej jednego zawodnika, który strzeli gola. Pewnie zaraz zaroi się od komentarzy, że Ivi Lopez. Zobaczymy tylko, czy podzielacie mój pogląd, że Górnik przynajmniej jedną bramkę w tym spotkaniu strzeli. No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby subować ten kanał. No i pamiętajcie o tym, żeby kliknąć w link, który znajduje się albo w opisie, albo w pierwszym komentarzu, no i dołączyć do grona fuksiarzy.